Witam serdecznie, czas na podsumowanie ostatnich 2 miesięcy. Pierwsze, co przyszło mi na myśl, to Tibia, a wraz z nią 264 level wbity na Werechienach. Teraz jeszcze udało mi się zdobyć duo z swoim psychofanem, który zrobił nick Wbijam Magic. Bardzo Ci pozdrawiam serdecznie, Damian. No, a jeśli chodzi o Ligę Legend, wbity został 33 level. Myślę, że już troszeczkę gram progresywniej, troszeczkę lepiej i gramy bardziej for fun. Na razie jestem w żelazie, ale kto wie, może będzie ten wyczekany brąz. Kto tam go wie. Jeśli chodzi o Skyrim, wbiłem tam 13 level. Strasznie opornie mi ostatnio szło granie w tą gierkę. Nie czuję jakiegoś takiego jeszcze vibe'u, czy nawet choćby chęci komentowania tej gry. Postanowiłem, że zrobię wszystkie zadania, które znam, a następnie po prostu ewakuuję się z tej gry, bo nie za bardzo mi robić fun, nie za bardzo mam z niej fun. No, zauważyłem, że zostało sporo obserwujących nowych, 6801, dziękuję serdecznie za to, że obserwujecie. Liczę na to, że kanał YouTube też się tak samo rozwinie. Jeśli chodzi o Kick, tutaj jest 114 obserwujących, nawet nie zauważyłem, kiedy 100 wybiła, prawdopodobnie nawet może i wcześniej. No i co tu jeszcze? Serdeczne podziękowania dla Sepkow. Podarował 60 zł na to, żeby spłacić kolejny ratę z komputera mojej żony. Dziękuję. Mam nadzieję, że odezwą się do mnie jakieś współprace z OTS-ami, może coś się uda wykminić. Tymczasem, jak to powiedziałby Strojny, serdeczne tibijskie papa.